Jest to z pewnością równanie wykładnicze. Podstawy dwójka i czwórka, niewiadoma w wykładniku, więc podstawę dobrze byłoby mieć tę samą wartość liczbową. Czwórka i dwójka, wszystko mogę zapisać jako dwójkę, bo 4 to jest potęga liczby 2. No więc tak, tutaj mam 2 i to 2 było do potęgi x kwadrat, tu się nic nie zmienia. A czwórka to przecież nic innego jak 2 do drugiej i ta czwórka była jeszcze do potęgi 2x minus 2. Dobra, z lewej strony mam 2 do potęgi x kwadrat, a z prawej strony mam potęgę potęgi, więc dwójka mnoży ten nawias. Będę miał 2 do potęgi. 2 razy 2x to 4x, odjąć 2 razy 2 to 4. Świetnie, podstawy są te same. Porównuję wykładniki. W takim razie z tego mi wynika, że x kwadrat ma być równy 4x odjąć 4. Mam do rozwiązania równanie. Jakież to jest równanie? Równanie kwadratowe. W takim razie wszystko przerzucę na lewą stronę. Równanie kwadratowe zupełne. Jeśli dobrze znam wzory skróconego mnożenia, to poradzę sobie z tym równaniem bez liczenia delty. Zaryzykujmy kwadrat różnicy. Pierwszy do kwadratu to na pewno jest x kwadrat. Odjąć podwojony pierwszy razy drugi 4x, dodać drugi do kwadratu 4. Jest to samo co tutaj. Ok. W takim razie śmiało mogę powiedzieć, że moje rozwiązanie mogę zastąpić takim wzorem skróconego mnożenia i zastanowię się, kiedy wartość podniesiona do kwadratu jest 0. No jeżeli to, co w środku, ta wartość jest równa 0. Zatem mój x jest równy 2. To równanie okazuje się ma jedno rozwiązanie i tym rozwiązaniem jest liczba 2. Oczywiście to równanie mógłbym rozwiązać za pomocą delty. Gdybym liczył deltę, wyszłaby ona 0 i x0 ze wzoru minus b nad 2a też wyszłoby dokładnie 2.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.